25-letni absolwent prestiżowego uniwerku UPenn zastrzelił przed kilkoma miesiącami prezesa UnitedHealthcare, jednej z największych firm ubezpieczeniowych w USA. Zrobił to bronią wydrukowaną na drukarce 3D z wygrawerowanymi na łuskach słowami Deny, Defend, Depose, czyli odmów, broń się, złóż zeznania. Te słowa są znane dobrze każdemu Amerykaninowi, który kiedykolwiek próbował odzyskać pieniądze od prywatnego ubezpieczyciela. Deny – odmowa wypłaty, Defend – sądowa obrona korporacji, Depose – przesłuchanie pacjenta jak przestępcy. Luigi Mangione zamienił je w manifest. Strzelił w biały dzień, na Manhattanie. Nazywano go najprzystojniejszym zabójcą Ameryki. TikTok zalały filmiki z jego twarzą w brokacie i piosenkami Charli XCX. Hashtag Deny, Defend, Depose stał się wiralem. Dlaczego? Bo Luigi Mangione trafił w samo serce systemu, którego nienawidzi cała Ameryka, prywatnej służby zdrowia. Systemu, gdzie odmowa leczenia to standard, a rachunek za byle jakie świadczenie medyczne często kończy się bankructwem. Dla internetu stał się kimś więcej niż mordercą. Stał się symbolem, jakby jednym strzałem wyrównał rachunki za lata upokorzeń, setki wypełnionych formularzy i odrzuconych wniosków. DC Cringe o Luigi Mangione jest już dostępny na Spotify, Apple Podcasts i YouTubie. Link w bio.